Hala sportowo-widowiskowa przy Zespole Szkół w Szczurowej była miejscem gimnazjalnych zawodów powiatowych w unihokeju dziewcząt i chłopców. W dniu dwudziestego trzeciego października w zmaganiach zorganizowanych przez Starostwo Powiatowe w Brzesku, Urząd Gminy i Publiczne Gimnazjum w Szczurowej wystartowały żeńskie i męskie zespoły reprezentujące gimnazja ze Szczurowej, Jadownik i Zaborowa. Wszystkie mecze prowadził sędzia Paweł Płoskonka. Rywalizacja gimnazjalistów rozpoczęła się od spotkania derbowego pomiędzy uczennicami z Zaborowa i Szczurowej. Lepsze w tym starciu okazały się zawodniczki z Zaborowa, które wygrały dwa do zera.
Było bardzo fajnie, w sumie nie grałyśmy tak, jak chciałyśmy, żeby było, była miła atmosfera, no ale było dobrze.
E, czy jakieś trudności, jak się wam na początek grało?
Niestety niektóre mają kontuzję, więc musiałyśmy jakoś sobie poradzić z tym, ale jakoś się udało, no i wygrałyśmy. Mamy nadzieję, że następną drużyną też wygramy.
To jakieś dodatkowe znaczenie, że graliście ze Szczurową, że wygraliście z nimi, czy, czy nie? Podchodzicie do tego normalnie?
Znaczy nie, my trenowaliśmy, ale wcześniej na gminy też wygraliśmy ze Szczurową, więc mieliśmy nadzieję, że teraz też wygramy.
Z kim gracie następny mecz?
Z Jadownikami, bardzo silną drużyną.
Drużyna z Jadownik, zgodnie z przewidywaniami reprezentantek Zaborowa, okazała się bardzo wymagającym rywalem. Oglądane na załączonych zdjęciach dziewczyny z Jadownik najpierw pokonały swoje rywalki dwa do zera, a w kolejnym meczu również bardzo pewnie rozprawiły się z konkurentkami ze Szczurowej, wygrywając pięć do jednego.
No, grało się fajnie, bez fauli raczej było.
E,
Jesteśmy zadowolone zwycięstwa, ze zwycięstwa przede wszystkim.
Nie spodziewaliśmy się, bo byliśmy dwa lata, dwa lata z rzędu i nie udawało nam się tu wygrać i jesteśmy zadowoleni.
E, co się przed dzisiejszymi zawodami stało, że w końcu się udało?
Myślę, że nie przekreśliłyśmy się z góry, po prostu tylko wierzyłyśmy w to, że wygramy.
Przed zawodami rejonowymi reprezentantki szkoły z Jadownik zapowiadają walkę o jak najlepszy wynik.
Czy macie takie same ambicje przed zawodami rejonowymi?
No na pewno będziemy.
Walczyć. Walczyć będziemy do ostatniej krwi.
Będziemy trenować i żebyśmy byli jeszcze lepsi.
W rywalizacji chłopców bezkonkurencyjni okazali się zawodnicy gospodarzy. Gimnazjaliści ze szkoły w Szczurowej pokonali bardzo wyraźnie swoich rywali z Zaborowa, wygrywając sześć do jednego, a później rozprawili się z przedstawicielami gimnazjum w Jadownikach, wygrywając trzy do zera.
Oto co młodzi hokeiści mieli do powiedzenia po pierwszym z tych meczów.
To był bardzo ciężki mecz, moim zdaniem. Dużo się bramkarz nie napracował, bardziej chłopaki pomogli w polu. No, nie mam nic więcej do dodania, niech Mariusz coś powie może, bo...
Myślę, że kolega ujął wszystko. Mecz był wyśmienity.
Pozdrawiam mamę!
Wygraliśmy.
E, zrewanżowaliście się za dziewczyny, które przegrały dzisiaj w pierwszym meczu dwa zero, wygraliście i to wysoko sześć jeden.
Myślę, że tak, roznieśliśmy przeciwnika na boisku. Widać, że, widać było, że byliśmy lepsi, lepszą drużyną. Nic dodać, nic ująć.
Chcecie chce, kolejny mecz, chcecie wszystko dzisiaj wygrać i zająć pierwsze miejsce, tak?
Tak jest oczywiście, widać tą naszą technikę, którą ćwiczymy po szkole. To jest po prostu no, zasługa trenera naszego.
To opowiedzcie, jak ćwiczycie, czy dużo ćwiczycie, jak już o tym żeście wspomnieli.
No, ćwiczymy codziennie. Dieta oczywiście odpowiednia, zero alkoholu, tytoniu oczywiście.
Drugie miejsce w rywalizacji chłopców zajęła szkoła z Zaborowa, która pokonała Jadowniki dwa do jednego. Po zawodach przedstawiciel gospodarzy wręczył pamiątkowe puchary i dyplomy wszystkim zespołom. Najcenniejsze wyróżnienia trafiły w ręce zwycięzców.